Michał Cieślak, szczęśliwie zadowolony po sparingu. Chyba ucieszyła cię ta wiadomość, że wreszcie oficjalnie ogłoszono, że czternastego maja boksuje z Jurim Kaszyńskim.
Tak, oczywiście, oficjalnie potwierdzone, walka będzie. Już się nie mogę doczekać.
To teraz możemy już o Kaszyńskim oficjalnie porozmawiać, co to za zawodnik, jak tego postrzegasz.
To co, bardzo ciężki zawodnik, znaczy ciężki, no doświadczony, także tak szczerze powiem ci, że jeszcze nie oglądałem jego walki. <laughs> Nawet.
Bez kitu, naprawdę?
No tak, no. Zostawiam to trenerom, trenerzy, trenerzy, tutaj trener opracuje plan, zaraz sobie jakąś walkę jego obejrzę. Urywki oglądałem z Pfeifferem chyba, wiesz?
Aha.
No. Ale zresztą tak jak zawsze, ale to, to nie jest ciekawe, tylko to jest tak zawsze, jak zawsze, wiesz?
To ciekawe. To, ale to się, to ci, naprawdę?
Nigdy nie oglądam swoich przeciwników.
No tak, wychodzisz do ringu i robisz robotę, tak?
No.
Stawką tego pojedynku będzie pozycja być może oficjalnego pretendenta do mistrzowskiego pasa. Będzie to eliminator, już nie wiadomo czy finałowy, czy nie, no ale to chyba to też cię podbudowuje, co?
No tak, to jest eliminator, no to niesie, tak? Także wiesz, bardzo się z tego powodu też cieszę, to, to, to pcha do, do, do przodu, do ciężkiej pracy i bardzo fajnie.
Widzisz taką perspektywę, no bo nie wiadomo, czy może Brady zwakuje pas, to kto wie, może za rok zaboksujesz już o Mistrzostwo Świata znowu.
Nie wiem, na razie się nad tym zastanawiam. Nastawiam się na walkę, na ciężką walkę, muszę ją wygrać i na tym się skupiam. A co będzie dalej, to wiesz, przyszłość pokaże, co nie?
Jak idą sparingi, jak idą przygotowania? No bo trochę powtórka z rozrywki, jeśli chodzi o tę walkę z Makabą. Miała być walka w kwietniu, wydłużone praktycznie o miesiąc te przygotowania, z dnia na dzień się dowiadujesz co i jak, jak to teraz idzie.
No tak, sparring partnerzy odjechali, wrócili, także wiesz, no fajnie, fajnie, fajnie to się wszystko układa, ciężkie sparingi po dziesięć rund, sparring partnerzy się zmieniają. Widziałeś, jak to wygląda, co nie? Ciężka praca.
No i kolejna walka wieczoru na Polsat Boxing Night, to też chyba fajna wiadomość.
No tak, to fajna wiadomość, bardzo to doceniam i dziękuję też telewizji Polsat, że będę mógł pokazać się w walce wieczoru i to jeszcze w takiej walce, także też dziękuję wszystkim organizatorom, wszystkim ludziom, którzy mnie wspierają, bo to bardzo cieszy.
A właśnie, a propos ludzi, którzy cię wspierają, ostatnio co chwila jakieś nowe wywiady na twój temat, ale bez twojego udziału. To, że zmarnowane lata kariery, tu, że, yy, że nie wiadomo, kto za tobą stoi, kto tobą kieruje, jak twoja sytuacja wygląda teraz promotorska. No, słyszałem, że Mateusz Ratyński ma tutaj cały interes przejąć, tak?
Powiem ci tak, nie chcę mi się na ten temat wypowiadać. Kto ma wiedzieć wszystko, to wie. Tu jest wszystko poukładane, dopięte i, i tyle.
Mhm. Ale ty masz spokój, tak? To jakby to nie dotyczy cię to wszystko.
No mnie to nie dotyczy, ja mam spokój, także mam wszystko to, co potrzeba, zapewnione i to jest najważniejsze. I jest najważniejsza walka.
I czternastego maja przekonasz się, jak boksuje Kaszyński.
<laughs> Tak jest, i czternastego bardzo mocna walka. No i co więcej, tak? Co więcej potrzeba, jeszcze taka walka w Polsce. No. Bardzo to cieszy.